Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny pomysł od widza, jest to pojedynek Sołtysa 2005 z Szymciem. Jest to pomysł od Sołtysa 2005. Dzisiaj skaczemy na pięciu moich skoczniach i rozpoczniemy na skoczni Bichać HS98. Bardzo tą skocznię stworzyłem chyba najdłużej, bo parę godzin aż bez przerwy i tu ładny skok Szymcia 94 metry. Zobaczmy, jak skoczy Sołtys. No a sołtys skacze podobnie, tylko ładniejszym telemarkiem. Sołtys prowadzi o punkt na razie, a teraz Szymciu. Tu Gibona chciał zrobić, ale nie udało mu się i pobija rekord skoczni. A wygrać z Szymciem jest to do wykonania. No i właśnie zostało wykonane. Ale stylowo wszystko graficznie podobne, tylko rozbieg, tylko kolor cegły zmieniony. No to jest skok gorszy, 122 metry. To jest sołtys. No, leci dosyć nisko i dosyć słabo wyląduje. No i teraz skacze sołtys dalej. Czy se poradzi? No i ładny skok, 127 około 127 metrów równe. Jeszcze mi się nie udała. Jest to historia i tu chyba tak, skoczymy w nocy. Tu będzie świecić nam. No, to trzeba szybko przeskipować, bo tu myśmy skakali, ona nie była robiona pod noc, tylko pod dzień. I dlatego jest brzydka. Ale ma 230 pobrań na dsj24.pl, więc fajnie. O, szybciek poleciał! Chyba nie, ale dobra, zobaczmy. Przyjechał próg. No dobra, żeby było fair. Z szybciej też trzeba przyjechać próg. Ale nie wiem, czy przyjadę. Akurat z Szymciem mi się udało. Chyba nie przyjadę. Dobra, Szymciu wygrywa ten konkurs. Wyszło, jak widać, zepsute jest jeszcze. No, railingi są za nisko. I też jest za bardzo świecąca w nocy. No czemu tu się noc trafia? Dobra, daleki skok. Nagrywam to na szybko, więc nie chcę mi się szukać warunków. Albo dnia, albo nocy. Więc zobaczmy, jak skoczy Szymciu. Gibona zrobiłem? Nie, nie wiem, nie pamiętam, nie widziałem. Zobaczmy teraz sołtysa.
Akurat finał będzie w Lasenicy, więc wiadomo, na mamucie moim. No i sołtys skacze gorzej. No i Szymciu, skok po wszystko. Po to, by pokazać, kto jest lepszy. Gorzej leci, machnął. No i przegra. Tutaj akurat była skocznia robiona pod noc, więc na to się skacze dobrze. Więc zobaczmy na sołtysa. Czy da sobie radę z Szymciem. Leci wysoko. No, leci pod 253,5 metr. Szymciu teraz. Może z F11? Nie, no, nie, bo zepsute. Z F11 mam ustawione źle. Szymciu ładniej i bardziej agresywnie niż sołtys się ułożył. Leci wysoko. 260 było. 1,5. Ale chyba ktoś z moich widzów ma lepszy rekord. Widziałem na Discordzie. O Boże! Sołtys, ajajaj. No to niestety Szymciu prawdopodobnie wygrał przez moją czułość na myszce. Tak jest, Szymciu wygrywa dzisiejsze zawody niestety. Albo stety, nie wiem nawet. Dzisiejszy turniej też. No i dzisiejszy pojedynek wygrywa Szymciu z przewagą. Więc to odcinek, widzimy się jutro. Dobra, muszę czułość ustawić. Widzimy się jutro, cześć.